Witajcie. W tym filmie chcę podzielić się z Wami takimi moimi sposobami na produktywne spędzanie czasu. Być może kogoś z Was zainspiruje to, ktoś podłapie jakiś sposób, wykorzysta to w swoim życiu. Więc zaczynamy. Jakie to są sposoby? Nie mam tablicy, powiem wszystko z głowy. Przede wszystkim pierwsza rzecz to jest aktywność fizyczna. Jeśli masz do wyboru siedzenie, oglądanie telewizji, czytanie kolejnej gazety, z której tak naprawdę czerpiesz informacje, ale nic sensownego, nic przydatnego w życiu się nie dowiadujesz, to lepiej pójść i zacząć się ruszać. Chodzić na spacery, czy to samemu, czy z bliską nam osobą, czy z psem na przykład. Chodzić, jak najwięcej się ruszać, wykorzystywać tą naturalną, najbardziej naturalną formę aktywności dla człowieka, która jest po prostu dla nas zdrowa, dużo zdrowsza niż modne bieganie, jeśli chodzi o aktywność fizyczną, ponieważ nie obciąża w taki sposób stawów, a jeśli jest wykonywane właśnie gdzieś poza miastem czy w parku, no to jest znakomitym sposobem na właśnie kontakt z naturą, kontakt ze słońcem. Nie ma lepszego okresu właśnie niż ten, jaki teraz mamy, czyli wiosna w pełni, a lato można powiedzieć już o parę kroków przed drzwiami. Więc podstawowa aktywność fizyczna, spacerowanie. Kolejny sposób związany z aktywnością fizyczną to jest trening. I tu nie tylko kobiety, ale zwłaszcza mężczyźni. Każdy mężczyzna w mojej opinii powinien być w formie. Nie powinien mieć nadwagi, nie powinien mieć tym bardziej otyłości, ponieważ to przekłada się na jego jakość życia. Na jego jakość życia i w bardzo silny sposób koreluje z dobrym zdrowiem. Bycie sprawnym fizycznie, odpowiednio silnym. Nie mówię tutaj, żeby być strongmanem od razu, ale mieć tą siłę fizyczną na odpowiednim poziomie, wytrzymałość pracy mięśniowej. Bo pamiętajcie, że to wiem ze swojego doświadczenia. Będąc zdrowym, sprawnym i silnym fizycznie, mając nieco więcej mięśni niż przeciętny człowiek, po prostu żyje się łatwiej, żyje się lepiej, czuję się dobrze, ja się czuję w swoim ciele dzisiaj. Mam skończone 32 lata, czuję się lepiej niż jak miałem 18 czy 20 lat. Jeśli mi nie wierzycie, no to wasz wybór, natomiast ja wiem, jak czułem się te x lat wcześniej, jak czuję się teraz. To zawdzięczam właśnie Nie tylko tej aktywności podstawowej, ale właśnie regularnym, niemal codziennym treningom. Niemal właśnie codziennej aktywności fizycznej. Kształtuje to nie tylko moje ciało, ale kształtuje przede wszystkim mój charakter. Jest to niesamowite właśnie przełożenie właśnie tego, takiej pracy podstawowej właśnie sam ze sobą przy wykonywanych ćwiczeniach, tej koncentracji, tego zaangażowania, tego nieodpuszczania, tej dyscypliny, którą budujecie sobie poprzez właśnie regularne, systematyczne ćwiczenia fizyczne. I jeśli tego nigdy nie zaczynałeś, to zacznij nawet od małych kroków. Jeśli nie byłeś dotąd aktywny fizycznie, zacznij od tych małych zmian. Może zacznij swój dzień od jednej serii pompek. Zrobisz 10, za parę dni zrobisz 15, po paru tygodniach będziesz robił 20, 30 i więcej, dodasz sobie więcej serii, przysiadów. Zacznij budować swoje ciało i wykorzystywać mięśnie. To jest jedna rzecz. Kolejna sprawa. Co warto robić? To jest przede wszystkim zadbać o swój biznes, zadbać o podstawowe źródło utrzymania, tak żebyś po prostu był w stanie, jeśli ktoś nie ma pracy, ktoś chce zmienić pracę, to nawet właśnie pracować nad tym, nad rozwinięciem czegoś swojego. Jeśli jesteś już sfrustrowany, zmęczony pracą dla kogoś, bo prawda jest taka, że masz dwa wyjścia do wyboru w życiu, dwie drogi. Albo realizujesz, pomagasz realizować, spełniać czyjeś marzenia, albo spełniasz swoje. Ja wybieram tą drugą drogę, ponieważ nie chcę być, tak naprawdę nie chcę się przysługiwać do czyjejś wizji. Chcę mieć swoją wizję życia. Więc na to warto włożyć wysiłek, na to warto poświęcić swój czas, żeby po prostu zbudować właśnie czy to swój biznes, jakieś swoje źródło dochodu, działać w tym kierunku, na ile to jest możliwe. Kolejna sprawa to jest czytanie. Bardzo ważna rzecz moim zdaniem. Z jednej strony możecie uzyskać wiedzę, która może Wam się przydać w różnych dziedzinach życia i związanych z biznesem, związanych ze zdrowiem, związanych z, nie wiem, umiejętnościami, kompetencjami, które mogą być przydatne prędzej czy później. Jeśli nie w waszych potrzebach, to aby pomóc komuś innemu. I jeśli nawet nie wiesz, co czytać, nie masz tematu, który cię interesuje, poświęć te 15-20 minut, w zależności od tego, ile masz czasu, codziennie na czytanie. W najgorszym przypadku, jeśli to będzie kiepskich, niskich lotów lektura, to przynajmniej wzbogacisz swoje słownictwo. Mamy do czynienia, moim zdaniem, w tej cywilizacji, która jest mocno zdegenerowanej cywilizacji, podkreślam, jaką mamy obecnie, uzależnionej od ekranów, od szybkiej i skondensowanej informacji, od większej ilości obrazów i filmów niż tekstu, który należy z uwagą i skupieniem przeczytać. Mamy do czynienia, słuchajcie, z tak zwanym wtórnym analfabetyzmem. Ludzie mają skrócony czas koncentracji, skupionej uwagi. To się niestety dzieje przez tą scrollowaną formę mediów, jaka jest dostępna i wszechobecna na telefonach, na urządzeniach przenośnych. Więc to jest kolejna sprawa, czytanie. I pamiętajcie, że wiedza, widzę to bardzo często, ludzie czytają, robią szkolenia, ale nie aplikują, nie implementują zdobywanej wiedzy w życiu. A to musi iść w parze, to musi być zrównoważone. To, czego się uczycie, musi być przekładane w jakiś sposób w praktykę, wcielane w życie, realizowane. Ja wam powiem o sobie, bo to, co mówię, to jest tak naprawdę wszystko się o mnie, dotyczy mnie. Przecież ta wiedza, którą ja sam sobie z książki z kapelusza nie wyczarowałem, tylko gdzieś ją wchłaniam, dzielę się ją z wami, dzielę się tą wiedzą z wami, dzielę się z innymi ludźmi. Z dwóch powodów. Pierwsze, daje wartość wam, jako ludziom, ponieważ chcę się dzielić cennymi informacjami, bo wiem, że są osoby, które mnie oglądają, korzystają ze wskazówek, które tutaj prezentuję. A druga sprawa jest tak zwany, chodzi o to, że jeśli ja przekazuję wiedzę, którą zdobyłem wcześniej, nauczyłem się, to jeszcze lepiej jest to dla mnie, ponieważ ja sobie powtarzam ten materiał, a nic nie utrwala tak wiedzy, jak przekazywanie tej wiedzy komuś innemu, uczenie kogoś innego tego, co się wie samemu. Wiedzy, którą się posiada. I pamiętajcie o tej rzeczy właśnie, że Prawdziwa moc, prawdziwa potęga to jest wiedza pomnożona przez wasze działanie. Nigdy sama wiedza jest martwa, sama wiedza jest bezużyteczna. Ona zajmuje tylko zasoby waszej pamięci. Natomiast jeśli jest używana w waszym życiu, w każdej dziedzinie, każdych działaniach, jakie się podejmujecie, będziecie podejmowali, wykorzystywali tą wiedzę, to jest dopiero w pełni wykorzystana i w pełni wartościowa wiedza w mojej opinii. Kolejna rzecz, jaką warto zrobić, to jest inwestowanie w swoje zdrowie, poprawę swojego zdrowia. I to było w poprzednich działaniach, czyli właśnie w aktywności fizycznej, w treningu, w ćwiczeniach systematycznych, również w czytaniu tych książek, ponieważ czytając czasopisma, artykuły, literaturę, czy słuchając podcastów, które dotyczą zdrowia, i wy, kiedy tą wiedzę nabywacie, stosujecie w życiu, możecie po prostu poprawić swoje zdrowie na lepsze, jakość swojego życia. Ja tak robię. Nie wszystko łykam jak pelikan, ale istotne rzeczy, na przykład związane z optymalizacją snu, na przykład z tym, jak efektywniej wykorzystać swój czas na siłowni, jak robić treningi, żeby one nie zajmowały zbyt dużo czasu, a dawały najlepsze rezultaty, jeśli chodzi o moje cele, były po prostu jak najbardziej trafne i specyficzne do tego, co chcę osiągnąć, no to poprawiam właśnie swoje zdrowie w ten sposób. Czy odnośnie suplementacji, czy odnośnie postów. Kolejna rzecz produktywna, jaką możecie zrobić, na jaką możecie przeznaczyć swój czas, to jest przygotowywanie posiłku. Zamiast iść kupić coś gotowego, czy zamawiać z dostawą do domu gotowe jedzenie, które nigdy nie wiecie, jak do końca jest przygotowane, warto poświęcić swój czas i zrobić sobie posiłek, czy dla swojej, nie wiem, żony, narzeczonej, dziewczyny, czy dla kogoś innego, współlokatora, czy dla rodziny. Zainwestować, zrobić ten wysiłek. Przy okazji możecie nauczyć się czegoś nowego, przetestować jakiś nowy przepis kulinarny. Co też jest w pewien sposób rozwijające, ponieważ wymaga waszej uwagi i śledzenia pewnego protokołu, czyli tego przepisu, żeby dania po prostu nie zwalić, nie zepsuć. Co jeszcze można powiedzieć? Przede wszystkim ważny sposób to jest medytacja. Obojętnie jaka forma, nie podam wam tutaj jakiejś techniki idealnej. Ja to robię zazwyczaj na dwa sposoby. Albo obserwuję swój oddech, skupiam się na swoim oddechu, bądź też obserwuję po prostu jako obserwator. Siadam sobie, zamykam oczy Spokojnie najpierw oddycham, wyrównuję sobie oddech, obserwuję swoje myśli, obserwuję, skąd one pochodzą, jakiego to są, znaczy może nie skąd pochodzą, ale jakiego rodzaju to są myśli, czy to są myśli pozytywne, czy to są myśli negatywne. I kolejna sprawa, co warto zrobić. W ciągu dnia kilka razy zatrzymać się na chwilę, nieważne co byście robili, na ile oczywiście ta czynność nie wymaga 100%, nie absorbuje w 100% waszej uwagi, na przykład ze względu bezpieczeństwa, na przykład wykonując jakiś manewr podczas prowadzenia samochodu, zastanówcie się, zadajcie sobie pytanie, jak się dzisiaj czujecie? Jakie emocje wam towarzyszą w danej chwili dnia, w danym działaniu, w danej czynności, w danym punkcie po prostu czasowym. Chodzi o taką introspekcję, żeby też siebie poznawać, zobaczyć gdzie, jak się czujecie, z czym. Kolejna rzecz, jak można produktywnie spędzić czas? Zrobić sobie drzemkę, jeśli macie taką możliwość. Ja robię prawie codziennie. Około godziny 14, 15, zazwyczaj jest to przed treningiem. Maksymalnie 30 minut. 20-30 minut potrafię w 1-2 minuty najczęściej zasnąć na ten krótki czas. Odcina mnie, budzę się zupełnie odświeżony i fizycznie, i psychicznie właśnie. Jest to wspaniałe samopoczucie i jedno z moich głównych narzędzi regeneracyjnych. Właśnie ten filmik nagrywam po drzemce, tuż po. Więc to są takie rzeczy, które służą właśnie według mnie produktywnemu spędzeniu czasu. I kolejna rzecz jeszcze, jaką mógłbym dodać, to jest zimny prysznic. Zimny prysznic jest to rzecz, która dla mnie, jestem oswojony już zimną wodą, ze względu również na morsowanie, ale nawet w ciągu dnia zrobić sobie taki zimny prysznic, nie mówię już, że rano, bo to jest zupełnie już, zupełnie jakby, jest to trudne po prostu, bo wychodzisz z łóżka, zwłaszcza zimą, ale uczy was też dyscypliny i poprawia właśnie utlenowanie waszego ciała, poprawia również regenerację, jest bardzo właśnie przydatne. Także to są takie sposoby główne, które mi przyszły do głowy, jak produktywnie spędzić swój czas. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zachęcam do wykorzystania którejś z tych rzeczy i nie tracenia swojego cennego czasu na naprawdę rzeczy, które wam i czynności, które wam nic nie wnoszą do życia poza krótkotrwałą przyjemnością.
Myślcie po prostu perspektywicznie, długoplanowo. Czy to, co zaraz będę robił, w jakikolwiek sposób przysłuży się mojemu rozwojowi, przysłuży się mojemu wzrostowi, mojemu dobrostanowi fizycznemu, duchowemu czy intelektualnemu. Także dziękuję za uwagę i do następnego razu.